Uwielbiam takie miejsca. Zobaczcie tylko jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. No i oczywiście wiele więcej. Już za chwilę Wam wszystko dokładnie pokażę. Zapraszam Was dziś na wirtualną wycieczkę do sklepu AquaPlant w Krakowie. Choć bardziej jest to galeria akwarystyczna, a nie taki typowy sklep. Jestem pewien, że jeśli szukacie inspiracji akwarystycznej, to miejsce na pewno Wam pomoże w jej znalezieniu. Sam sklep działa już od jakichś pięciu lat i od samego początku może pochwalić się ładnymi zbiornikami. Jeśli interesują Was te projekty, to zapraszam na stronę sklepu oraz na Facebooka. Linki jak zawsze możecie znaleźć w opisie filmu. Lokal mieści się przy ulicy Nowosądeckiej sześćdziesiąt w Krakowie. Wróćmy jednak do galerii, na której wstępie wita nas ogromny zbiornik, który rzuca się w oczy. Zobaczcie tylko, jaki on jest wielki. Super by było mieć coś takiego w domu. I oprócz tego kilka mniejszych, miałem powiedzieć małych, ale ciężko je nazwać małymi, bo to są zbiorniki, które również mają po dwieście litrów. Jeszcze mamy jeden na przodzie sklepu i kilka takich pomniejszych, które są ryby i rośliny, krewetki na sprzedaż. Ze mną jest właściciel, witam.
Cześć.
Opowie nam wszystko dokładnie o tych zbiornikach i o sklepie. Maćku, bardzo ładny sklep, bardzo ładne zbiorniki ozdobne.
Dziękuję.
Sklep widzę bardziej nastawiony na aquascaping, aniżeli jak typowo na, na sprzedaż akwarystyczną.
Zgadza się. Mhm.
Obecnie w sklepie masz pięć takich ładnych zbiorników, widzę.
Tak. Mhm.
Jak długo te zbiorniki stoją?
Yy, różnie. To miejsce, w którym teraz jesteśmy, funkcjonuje od około trzech lat i od początku tak naprawdę jest tylko ten duży zbiornik, który pewnie za chwilę sobie zobaczymy. Yy, a reszta, no to jest od dwóch do roku, powiedzmy.
Bogaty wybór korzeni i wszystkiego. Zresztą przejdźmy do tyłu, poglądamy tam. Tutaj jak się wchodzi, to pomieszczenie robi duże wrażenie, powiem Ci. Piękne zbiorniki, zaaranżowane ładnie i duży wybór wszystkiego. Chyba każdy aquascape może tutaj znaleźć coś dla siebie.
Tak, to jest, to jest właśnie bardzo ważne dla mnie, czyli szeroki wybór materiałów do, do aranżacji akwarium. Ponieważ no, to jest taka rzecz, którą klienci lubią, lubią jakby wybierać na miejscu. Zresztą no tak jest, jeżeli chcemy stworzyć jakąś aranżację, musimy tą skałę dotknąć, ułożyć, czy korzeń. Ciężko to jakby na, na odległość sobie kupować, więc na tym się skupiam bardzo.
Korzenie, kamienie. Kamienie widzę nawet jedne takie, których nie widziałem, takie białe, dziwne, fajne.
Mm, tak, to kiedyś zamówione szczerze z przypadku, nawet całkiem ciekawie wyglądają. Staram się też poszukiwać co jakiś czas jakichś, jakichś takich nowości, powiedzmy, rzadziej, rzadziej spotykanych, poza tą bazą, która jest zawsze taka stała, nie?
Piaskownica też, tak samo dosyć ważny punkt.
Musi być, <laughs> obowiązkowo.
I tutaj te zbiorniczki, super wyglądają zbiorniczki. Najstarszy, który mamy, ten mówisz, najstarszy jest.
Ten duży, tak, tak, tak.
Ile duży ma pojemności?
Duży ma praktycznie równe tysiąc litrów.
Tysiąc.
Mhm.
Sporo. Jakie to mamy wymiary, pamiętasz?
On ma bardzo fajne, ciekawe wymiary, bo mamy dwa osiemdziesiąt pięć bodajże na długość i czterdzieści pięć jest tylko wysokości, a w głąb mamy osiemdziesiąt centymetrów.
I głęboki. Można się pobawić tą głębią, można...
Więc tutaj można się pobawić. Zresztą on już W tej formie, w której jest teraz, to prawdopodobnie są jego ostatnie tygodnie, powiedzmy, i będzie jakaś zmiana, zmiana aranżacji.
Ładnie wygląda naprawdę.
Jest w tej chwili taki już dzikus, nie? <laughs> Nawet tam korzenie dla klienta się moczą, także to on jest taki w tej chwili etap, etap przejściowy.
Tak, widać. Ale takie zbiorniki też mają swój klimat i, i, i
Mają swój urok i są totalnie bezobsługowe, można powiedzieć.
dużo światła nad nim?
Yy, tu mamy dwie lampy Skylight, Elki, Hyperspot. Teoretycznie to jest dużo światła, no ale nie na ten zbiornik, bo, bo tutaj ona na tą długość tak naprawdę powinna być jeszcze trzecia. A właściwie patrząc, że mamy osiemdziesiąt centymetrów, to można by się zastanowić nad dwoma rzędami takich lamp. Jeśli mówimy o akwarium takim typowo, typowo roślinnym.
Jeszcze więcej mówisz. To ile ma jedna? sześćdziesiąt watów?
Na pewno więcej, bo to jest ten wariant z, z ośmioma żarnikami, więc myślę, że koło, koło stu chyba maks-, w maksymalnej formie oświecenia.
O kurczę, no to ładnie, no ale akwarium tak samo porządne, tysiąc litrów, no to, to, to też dość tego światła.
No. Jest, no to jest duży zbiornik, no dokładnie.
Przy takich zbiornikach, tu mówisz, że już jest bezobsługowy ten zbiornik. Starasz się też używać roślin takich, żeby były później te zbiorniki łatwiejsze w obsłudze, czy bardziej...
Mm, tak, znaczy no zależy, jaki jest pomysł na, na, dan-, na dane akwarium. Natomiast no, wybór roślin ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi później o, o to, ile takie akwarium będzie wymagało od nas pielęgnacji.
No bo tu widzę właśnie fajnie masz użyte epifity i troszeczkę chyba kryptokoryn, czy nie?
No, Kryptokoryn tam są gdzieś z tyłu miejscowo, jeszcze na środku jest, tylko nie widać go w tej chwili, bo, bo jakby od frontu jest zasłonięty, jest, jest duży lotos czerwony z tyłu posadzony. A tak to bolbitisy, mikrozoria, to są wszystko rośliny bardzo powoli rosnące.
A tak jest, widać tu lotosa pomiędzy, jak mam...
Tak, ale...
Akwarium jest tak głębokie, że schowany za korzeniem i go nie widać.
Tak jak, tak, tak jak akwarystom zawsze zależy, żeby lotos był niski, yy, a on ciągnie do góry, to tutaj jak na złość właśnie jest niski, <laughs> a mógłby tutaj akurat, plan był taki, że on wyjdzie na, na powierzchnię i będą ładne liście pływające, a upiera się.
No i rzęsa, powiem Ci, ostatnio moja zmora, jak u siebie mam te zbiorniki, to
Rzęsa jest moją zmorą, odkąd się zajmuję <laughs> akwarystyką, to jest, no niestety, jak już się dostanie, to...
bardzo, bardzo pożyteczna roślina według mnie, ale kurde, ostatnio nie mam siły jej wyrzucać u siebie, bo...
Tak, znaczy to oczywiście jest ogólnie fajna, ma swój urok, ale no bardzo inwazyjna, bardzo trzeba pilnować.
Jak sobie radzisz, żeby te zbiorniki wyglądały tak ładnie, jak one teraz wyglądają?
No najważniejsza jest regularna podmiana wody. To jest podstawa, no to, to jest tak, tak się mówi, no to w każdym akwarium jest ważne, ale w roślinnych zbiornikach z mocnym oświetleniem, z nawożeniem to, to, to jest konieczne. Dobra jakość tej wody równie ważna.
To rozumiem.
Ja prowadzę zbiorniki na osmozie.
Na osmozie swoją wodę robisz.
Tak, mimo że my tutaj w tym rejonie Krakowa jest dosyć dobra woda kranowa, to jednak osmoza to jest osmoza i, i naprawdę Te, te, te parametry są stabilne i to widać po akwarium.
Jakie starasz się trzymać parametry?
Ja z-, używam standardowych dawek mineralizatorów, czyli tam pewnie koło, około pięciu do sześciu stopni w ogólnej twardości zazwyczaj wychodzi. W takim akwarium, gdzie na przykład tak jak tutaj mamy bardzo dużo skały, to zawsze, zawsze te twardości będą trochę wyższe, bo jednak no nie oszukujmy się, większość skał trochę oddaje do wody, a tu na przykład jest około dziewięćdziesiąt kilogramów kamieni.
To dużo.
Tego w tej chwili tak już nie widać, bo jest zarośnięty.
Ale zbiornik, zbiornik też duży, także
No zbiornik ma dwieście czterdzieści litrów.
no to myślałem nawet, że większy, bo długi jest.
No nie, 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 to jest metr dwadzieścia.
I nad nim mamy jedną lampę stuwatową.
Tak, nie chcę, nie chciałbym się tak przypinać do tych stu watów, ale tak kojarzę, że, że, że coś koło tego. Natomiast ja, ja te lampy, one są ogólnie bardzo mocne, więc one nad tymi zbiornikami świecą maksymalnie na osiemdziesiąt procent.
Jaką masz filtrację w tych zbiornikach? To są dwa kubły, jeden kubeł?
Zazwyczaj to są dwa kubełki.
Dwa kubły. Tak samo lubisz dużą filtrację mieć.
No. Tak, filtracja jest bardzo, bardzo ważna i bardzo ułatwia prowadzenie akwarium później.
Ale starasz się dobierać te kubły tak, żeby były mm, przez producentów, bo często mi zadają ludzie pytania właśnie, nie jaki model, bo modelów ja akurat nie lubię wskazywać, yy, ale po prostu co do filtracji, yy, jak tą moc dobrać.
Mhm. Tak.
To przypuśćmy, patrzysz, żeby był zbiornik do dwustu litrów i wtedy dajesz dwa takie filtry, czy jak to dobierasz?
Ja, y, jeśli chodzi o to, co producenci podają, to przykładowo, jeżeli producent podaje, że filtr jest przeznaczony do akwarium sto pięćdziesiąt do trzystu litrów, to znaczy, że będzie dobry na akwarium sto pięćdziesiąt litrów.
Czyli tą najniższą, najniższą granicę.
Najniższą, absolutnie najniższą i według mnie nie ma czegoś takiego jak, jak przesada z filtracją. Też przy dłuższych akwariach, tak od metr dwadzieścia w, w górę, no to w ogóle dwa kubełki są fajnym rozwiązaniem ze względu na cyrkulację wody. Bo później nawet jak damy jeden mocny filtr, to zazwyczaj w drugiej części akwarium już, to, już jest odczuwalne to, że ta cyrkulacja wody jest słabsza. A tak to sobie to rozdzielamy na dwie strony i, i działa to dużo lepiej.
Nie ma tych martwych stref, nie ma.
Nie ma martwych stref. To w roślinnych akwariach jest dosyć ważne, żeby, żeby ta woda równomiernie krążyła i żeby był, był dobry przepływ.
No sam się o tym niedawno dowiedziałem, jak mi padła filtracja w zbiorniku, wszystko padło w środku, także nie ma co oszczędzać na tych, tym, tym też, bo...
No. Tak, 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 tak. Nie, filtracja, filtracja w zasadzie chyba według mnie najważniejsza rzecz w akwarystyce to jest filtracja odpowiednia. I tutaj lecimy w górę ile się da po prostu. No.
Masz ulubiony zbiornik wśród tych tutaj, czy...
Mm. Od dłuższego czasu chyba ten.
Czemu?
Bo jest bardzo zdrowy. Ustabilizował się. On jest zresztą z tych trzech, to zaraz po tym dużym on będzie, będzie najstarszy, jak dobrze kojarzę. Fajnie obrósł. Ja lubię takie dzikie akwaria, więc on już tak tro-, troszkę żyje swoim życiem, ale zero problemów z glonami tutaj. Rośliny fajnie rosną, nie wymaga dużo uwagi, bo są gatunki takie, które gdzieś tam
Właśnie widzę troszeczkę mchów, mchów kilka gatunków widzę.
Tak, tak. Tak.
Epifity mikrozorium, ale łodygowce też masz.
Mhm. Yy, tak, to sobie, to akurat sobie tak podhodowuję, taką dostałem kabombę tą czerwoną. I ona tu jest tak naprawdę w sumie to chwilowo, ale nawet, nawet się wpasowała, także zobaczymy, co z niej, co z niej będzie.
No ładnie, pasuje tam nawet do tego. Pinnatifida.
Tak.
I tu mamy...
Tu są fajne gatunki kryptokoryn, bo tu mamy kryptokorynę flamingo, a z tyłu jest kryptokoryna spiralis red. To są takie dwa trochę rzadziej spotykane gatunki, a mają, mają ładny kolor.
No i na przodzie...
Marsilea.
Tak, ostatnio miałem też u siebie i...
Marsilea, natomiast od jakiegoś czasu zaczęły jej czarnieć niektóre liście i zastanawiam się, czy to już jest po prostu taki...
A przycinasz czy...
Jeszcze jej nie ciąłem, szczerze mówiąc, bo ona tutaj bardzo powolutku rosła od początku, ale myślę o tym, żeby ją po prostu ściąć do zera i zobaczyć, czy, czy, czy odbije, czy odbije świeżymi liśćmi, bo taki dziwny efekt.
A tu masz piękne te rybki. To masz mieczyki małe, czy to są...
Yy, nie, nie. To jest platka. Yy, to są młode jeszcze rybki. One tutaj rosną u mnie od, od, od narybku dosłownie. Yy, tylko to jest platka w odmianie Red Coral.
No właśnie ten kolor, ten czerwony kolor, jeszcze te krewetki czerwone, pięknie to wygląda.
Tak.
Nie wiem, czy mi się to uda na kamerze złapać, ale intensywność tych kolorów jest naprawdę ładna.
One się różnią, tak, one, to jest, to jest fajna odmiana, one się różnią od zwykłej platki tym, że docelowo są trochę mniejsze yy, i mają bardzo intensywny ten kolor. Natomiast od dłuższego czasu ta ryba, nie wiem, nie mogę jej nigdzie dostać. Dlatego trzymam już dla siebie i może się uda podhodować.
To może się uda rozmnożyć.
Tak, bo te są dosłownie od narybku. Tu wcześniej pływały dorosłe ryby, puściły narybek, ryby się sprzedały, narybek został. I tak sobie rosną.
I jeszcze te krewetki tak samo ładnie wyglądają, bo też czerwony kolor. Ładnie kontrastują z roślinami, bo rośliny są akurat zielone, różne kolory tych, tych, tych roślin, tak więc super to wygląda naprawdę.
Tak. Jest czerwony, no. Mhm.
I tu mówisz, ile mamy kilogramów kamienia?
Około dziewięćdziesięciu.
dziewięćdziesiąt kilo w dwustu litrach.
No.
Zawsze właśnie się zastanawiam też, ile kamienia wrzucić do zbiornika, bo to ile to tam będzie wyglądało objętościowo.
Mhm.
Tutaj dziewięćdziesiąt kilo, a w dwustu litrach a tego kamienia nie widać.
Nie widać tego, no właśnie.
I wszystkie zbiorniki widzę na substracie.
Tak. Tak, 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 dokładnie.
Yy, jałowe podłoża też używasz, czy nie?
No, od, od dawna nie. Jeśli chodzi o roślinne zbiorniki, <clears throat> to używam podłoży aktywnych. Po prostu dużo łatwiej mi się te akwaria prowadzi na tym. A też z racji tego, że tych akwariów trochę jest, trzeba je obsługiwać w międzyczasie, między pracą, no to, to cenię sobie to, że po prostu mam trochę spokoju z nawożeniem, z, ze wzrostem roślin i tak dalej.
I tu mamy jeszcze jeden zbiornik. Ten, mówisz, ile on stoi? Półtorej roku, tak?
Yy, tak, około półtorej do dwóch lat, nie powiem teraz dokładnie, ale mniej, mniej więcej to jest coś, coś takiego. To jest dziewięćdziesiątka, on jest krótszy od tamtych dwóch.
Widzę, niedawno cięcie było.
Yy, tak, tu jest, tu jest bardzo fajna rotala, Blood Red Singapur. Ona ma bardzo intensywny czerwony kolor, tylko akurat no, wymagała tego, więc jest, jest przycięta w tej chwili. Ale, ale gatunek jest, jest całkiem ciekawy.
Ale w ogóle wszystkie te roślinki masz bardzo ładnie wybarwione u siebie. Nie wiem, czy to zasługa oświetlenia, czy nawożenia. Zresztą ogólnie pewnie wszystkiego.
No, oświetlenie na pewno jest bardzo ważne, to jeśli chodzi o wybarwienie, ale no, musi być wszystko tak naprawdę. Czyli dobre podłoże i oświetlenie, i dwutlenek, i, i nawozy.
Kryptokoryna też fajna. To jest ta sama, co tam mamy?
To jest też flamingo, tak, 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 też flamingo. Już taka dosyć mocno, mocno wyrośnięta.
I też kamienna aranżacja z... Tu pamiętasz, ile kamienia było użyte?
Mm, nie pamiętam, bo tutaj nie ważyłem, ale tak na oko, bo tutaj wszędzie jakby pod tymi mchami też jest konstrukcja z kamieni, tego już w tej chwili tak do końca nie widać, ale myślę, że około czterystu kilogramów spokojnie na pewno weszło na taki zbiornik.
A tu mamy jaką pojemność? To te sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt dwa litry.
I jeszcze mamy jeden zbiornik na początku. Przejdziemy.
Mhm.
Tutaj inne oświetlenie już widzę.
Tak, to jest lampa z Chihirosa akurat, Vivid dwójka.
Słabsze, mocniejsze, mocniejsze oświetlenie?
Yy, ono ogólnie, w sensie mocy oświetlenia na pewno jest mocniejsze niż tamte. Yy, natomiast ja tą lampę, tą lampą świecę na jakieś pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent mocy. Nie wiem, jaki by musiał być zbiornik, żeby znalazło zastosowanie pełna moc tej lampy, <laughs> szczerze mówiąc. Jest bardzo mocna, jeżeli ją puścimy na, na maksa.
Fajna, tylko krótka i to trzeba ją chyba wysoko stawać, żeby to...
No ona mniej więcej tak jak tutaj musi być, bo ona jest dedykowana do zbiornika właśnie takiego na dziewięćdziesiąt centymetrów. I tu tak jak widać doświetla, doświetla w porządku, ale te trzydzieści centymetrów nad wodą musi wisieć.
I tu już widzę akwarium takie, przy którym masz więcej zabawy, bo tutaj już mamy łodygowe.
Znaczy to jest tak, że to akwarium w założeniu to miał być taki typowy, typowy roślinek i miało być więcej <laughs> zabawy przy tym, ale z racji braku czasu i trochę lenistwa to zdziczał sobie totalnie, ale ma to w sumie też swój urok.
Ale takie lubię, ja lubię takie mocno przyrośnięte zbiorniki.
Tak, ja lubię też takie akwaria, jasne. On teraz już czeka, bo w listopadzie będziemy dostawiać całkowicie nowy zbiornik, więc już go tak zostawiłem tak jak jest, co jakiś czas przytnę to, co, to, co trzeba i sobie tak funkcjonuje, ale w sensie takim biologicznym i tak dalej to jest super, bo jest idealnie czysty, nie ma glonów. No ogólnie bardzo sympatyczne akwarium, wybarwia się wszystko ładnie, także w porządku.
Bo łodygowych... Dobra.
Łodygowców jest, znaczy z przodu mamy Echinodorusa quadricostatus, taki, taki dru-, drugoplanowa trawa. No tu mamy Ludwigię repens rubin.
Ale widzę rybki takie też troszeczkę większe niż zazwyczaj.
No, akurat tutaj ta obsada jest taka troszkę, troszkę przypadkowa. Ja tutaj miałem piękne, to taka w sumie nieprzyjemna historia, miałem piękne stado, to co widzisz, świecików kongoleńskich.
Yy, natomiast teraz został jeden samiec i bodajże trzy samice. Pewnego dnia jak przyszedłem, to znalazłem większość stada na podłodze. Yy, prawdopodobnie żeśmy doszli ze, z takim znajomym do wniosku, że ktoś, bo one tu bardzo długo pływały, także to nie to, że nagle coś się, coś się wydarzyło, że możliwe, że tutaj ktoś pod drzwi podjechał w nocy samochodem zapal-, z zapalonymi światłami i one się wystraszyły.
No tak.
Bo było, było to dosyć dziwne, że, że tak masowo. Także no troszkę mi szkoda, no ale no trudno.
I tu mamy pojemność.
Yy, to jest dwieście dwadzieścia litrów bodajże. To jest dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt rozmiar.
A szafeczki widzę masz aluminiowe, tak?
To jest szafka aluminiowa, tak, z firmy Viv.
No to fajnie, fajnie.
Bardzo fajne, bardzo fajne te szafki są. No odporne na zalanie, wiadomo, <laughs> co się, co się często gdzieś tam zdarza przy jakichś pracach akwarystycznych, ale tak, fajne, bardzo ciekawe rozwiązanie według mnie.
No właśnie zauważyłem, że coraz więcej się pojawia tych szafek aluminiowych i to też jest fajne rozwiązanie, bo...
Tak, i w środku mamy całą komorę, tak jak przy stelażu, mamy całą komorę, pełne miejsce, także, także nic nas, żadne półki i tak dalej nas nie blokują. Ciekawa opcja.
I tu też widzę dwa filtry.
Tak, no ja tak standardowo na takie zbiorniki około dwustu litrów, no to już stawiam dwa, dwa kubełki.
Ale tu widzę grzałka już jest wsadzona, ogrzewasz zbiorniki.
Yy, tak, tak, no ja ogrzewam, no teraz szczególnie w okresie, zaczyna się okres zimowy, no to, to nie ma, nie ma wyjścia.
Jakiej temperatury starasz się utrzymać?
Około dwudziestu trzech do czterech stopni.
Stale, żeby była taka.
Tak, tak. Rośliny raczej wolą niższe temperatury. Jeżeli nie mam jakichś tam ryb takich, które wymagają tego, to, to staram się tą temperaturę trzymać taką poniżej dwudziestu pięciu na pewno.
Tu widzę, ktoś leży na górze, co to masz za...
Tak, to jest taka nasza księżniczka. Wcześniej była w wodzie w tym akwarium, natomiast w pewnym momencie się już poddała, zaczęła obłazić z tej farby, którą jest pokryta i musiała, musiała zostać, zostać wyciągnięta.
Ale to jest, bo to tak wygląda, jakby to było szmaciane.
To jest właśnie to takie dziwne coś jest. Wydaje mi się, że jakby całość jest, jest zrobiona z jakiejś ceramiki, natomiast ona była pokryta jakąś warstwą taką kolorystyczną i, i chyba to, to odchodziło. Nie wiem.
A nie bałeś się, że to ci będzie wpływać na parametry albo że coś będzie
Znaczy włożyłem testowo, znaczy doszedłem do wniosku, że to jest, patrząc na gabaryt zbiornika, to pewnie nic się nie stanie i ona przez półtorej roku była w wodzie, nic się nie działo totalnie.
za dużo akwarium?
Natomiast potem też tak naprawdę nic złego z rybami się nie działo, ale no zaczęło to brzydko wyglądać.
Tu widzę, że fajnie, bo masz też część taką nadwodną. Masz sporo tu roślinek, nie tylko tych wodnych.
Tak, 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 tak.
Chociaż to jest bakopa, tak?
No Hedyotis salzmani dokładnie. No ta Bacopa Compact ona jest czasami nazywana.
Ona fajnie wygląda właśnie też, jak wyjdzie na zewnątrz.
Bardzo fajnie i ona tutaj jest totalnie rzucona luzem gdzieś tam przy powierzchni i, i tak sobie wyszła. Nawet nie, nie jest ukorzeniona w podłożu.
A nie masz problemu z wilgotnością, jak ona tak jest u góry, bo,
Nie, nie.
bo widzę, ona ładnie sobie daje radę. Ja miałem problemy jak u siebie, jak Mi zaczęła wychodzić, to potem albo schła, albo kurczę, bo
Mhm. Tutaj się trzyma ładnie, ale na przykład miałem bardzo ładnie wyrośniętą tą hygrofilę pinnatifide i ostatnio sobie uschła totalnie, też w zasadzie nie wiadomo, nie wiadomo czemu.
Ciem, cieplej się zrobiło.
Coś tak, tak. No w ogóle te, te rośliny wodne, jak one wychodzą na, na taflę, to ja je traktuję tak trochę sezonowo, bo one właśnie tak lubią w pewnym momencie sobie zacząć, zacząć zamierać.
I tu masz, widzę, ogromną filtrację do tego, aż dziwne, że sampa nie masz.
Tak, no tu nie ma sampa z racji tego, tak to pewnie by było, ale nie ma sampa z racji tego, że przestrzeń pod, pod zbiornikiem jest wykorzystana na, na towar, no tutaj na, na skałę akurat. Więc tu mamy dwa duże kuby z Eheima i tam mamy jeszcze z Aquaela ten, ten duży Hypermax.
A, czyli trzy, największe kuby chyba jakie są, co?
Yy, tak. I tamten musiał być ten trzeci, ponieważ te dwa nie wyrabiały z cyrkulacją. Mimo że duże filtry, to tu na trzy metry nie były w stanie przepchnąć wody. Stąd jeszcze jeden po drugiej stronie.
Sklep bardzo ładny. Bardzo się cieszę, że mnie zaprosiłeś do Ciebie, żebym pooglądał, żebym ponagrywał, bo naprawdę szkoda, że jest tak mało takich miejsc, bo no, przydałoby się tego więcej.
Cieszę się, że się podobało.
Dziękuję Ci za zaproszenie.
Przydałoby się. Dziękuję Ci za odwiedziny, pozdrawiam widzów i do zobaczenia.
Zapraszamy do sklepu.